Czasami ludzie mówią, nie jesteśmy w stanie zapanować nad złem, które się pojawia. I dlatego proponujemy akceptację zła, wytłumaczenie zła. Próbujemy oswoić to zło, wpisać je do takiego katalogu zachowań, które być może nie szkodzą innym, a na pewno nie sprawiają jakiegoś problemu społecznego. Jeżeli ktoś decyduje się na jakieś zło, no to, no to już trudno. Oczywiście dzisiejsza, dzisiejsze czytanie z Księgi Rodzaju mówi bardzo wyraźnie, że człowiek został tak ukształtowany przez Pana Boga, że jest w stanie panować nad złem. Problemem Kaina było to, że nie potrafił panować nad złem i dlatego ofiary, które składał Panu Bogu, nie były mu miłe. Myślę, że każdy z nas, mając tę świadomość, że nawet nad bardzo często powtarzającym się grzechem jesteśmy w stanie zapanować, ta świadomość może spowodować, że będziemy bardziej stanowczy wobec siebie i będziemy bardziej wybierać dobro aniżeli zło.